Witam Państwa. Polski premier Donald Tusk poinformował, że Polska będzie ubiegała się o organizację olimpiady letniej za szesnaście albo dwadzieścia lat. A więc mamy nowy temat w przestrzeni publicznej. Pytanie, na, na ile ten temat jest poważny, no ponieważ wszystko wskazuje na to, że jest to raczej taki temat, który no, ma przesłonić to, że no, Polska nie osiągnęła jakiegoś sukcesu podczas Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Również temat, który ma przesłonić to, to, co dzieje się w koalicji rządzącej, że właściwie rządzący zgadzają się tylko w jednym, że właściwie zgadzają się w niczym. Natomiast no, skoro temat istnieje, skoro temat żyje i zdaje się, że ten temat interesuje, interesuje społeczeństwo, no to warto do niego się odnieść. Co też, co też czynię. Troszkę znowu w, przy nowym wizerunku. Ciekaw jestem, jak Państwo ocenicie tą zmianę. Czy jest to kolejna dobra zmiana, czy jest to raczej zmiana na gorsze. Tutaj to już Państwo zadecydujecie. Natomiast powróćmy raczej do pomysłu Donalda Tuska, czy do pomysłu, można powiedzieć, Andrzeja Dudy, ponieważ to przecież pierwszy Andrzej Duda, jak również poprzedni rządzący informowali o tym, że będą oni się ubiegali w imieniu Polski o to, aby zorganizować Igrzyska Olimpijskie. No ale miało to miejsce w, krótko przed wyborami parlamentarnymi, tak więc był to element kampanii wyborczej. No i wiadomo, temat, temat nośny. No dlaczego? No dlatego, że przecież w Polsce jest takie poczucie, że mamy państwo dziadowskie, no i jeśli możemy zrobić coś wielkiego, no to wtedy czujemy się bardziej dowartościowani, a więc można powiedzieć taki temat pod publiczkę, jeśli z sondaży wychodzi, że Polacy chcą olimpiady, no to się im tą olimpiadę organizuje, czy też mówi się, że im się zorganizuje, tak bardziej trzeba traktować te zapowiedzi w takich kategoriach. No ale okej. Jak to, jak to jest z tą olimpiadą w Polsce, tak? Czy ta olimpiada się może odbyć, czy nie? Czy Polska udźwignie organizację takiego wydarzenia? No z pewnością udźwignie, przecież w Polsce organizowano już wydarzenia w podobnym, podobnym kalibrze. Przecież w Polsce miało miejsce Euro dwa tysiące dwunasty, też impreza masowa. W Polsce organizowano przecież Światowe Dni Młodzieży w roku dwa tysiące szesnastym, jak również szczyt NATO. Tak więc no tutaj przecież, przecież Polska jest przygotowana, jeśli chodzi o kwestie logistyczne, kwestie bezpieczeństwa, kwestie strukturalne do organizacji dużych wydarzeń. A więc tutaj, no, jeśli chodzi o to, czy Polska podoła, odpowiedź brzmi tak, na pewno Polska podoła, tu nie ma żadnego problemu. Z pewnością Polska jest w stanie zorganizować olimpiadę letnią czy zimową, tu nie ma problemu. Natomiast pytanie jest gdzie indziej, tak? Pytanie brzmi, czy ma to sens? Czy jest to dobry pomysł? No bo z pewnością Igrzyska Olimpijskie w Warszawie czy w Polsce to brzmi dumnie. Pytanie, czy jest to dobry pomysł, czy ma to sens. A więc zacznijmy właściwie od tego, co w mojej opinii najistotniejsze.
Mówimy o czymś, co wydarzy się potencjalnie za najszybciej szesnaście lat, tak, albo być może nawet za dwadzieścia lat. Znaczy, przy dynamice wydarzeń obecnie na świecie, przy tym, że toczy się przecież za wschodnią granicą Polski wojna, przy tym, że być może Polska jest w, w okresie przedwojennym, właściwie dynamika wydarzeń na całym świecie, niestabilność ekonomiczna, geopolityczna, właściwie na, na, na każdym polu mamy świat niestabilny, świat, który się zmienia. Myślę, że naprawdę nie ma takiej możliwości, żeby przewidzieć to, co się stanie za szesnaście, czy tym bardziej dwadzieścia lat. Czy teraz się robi prognozy raczej na dwa, trzy, maksymalnie pięć lat, a więc co będzie w Polsce za szesnaście, za dwadzieścia lat, co będzie na świecie za dwadzieścia, szesnaście lat, czy będzie istniała, istniała Unia Europejska, czy będzie istniało NATO, w jakim miejscu będzie Polska, no to wszystko jest naprawdę tak odległe, że rozmawianie o tym, co będzie za dwadzieścia, szesnaście lat, to to jest tak rozmawianie o tym, czy um, cywilizacje obce istnieją, tak, czy jesteśmy sami tak naprawdę w wszechświecie, to jest abstrakcja. Tak więc to jest to jakby temat, który ja traktuję jako swego rodzaju abstrakcję, taki właśnie temat związany z sezonem ogórkowym, który no dzisiaj tak naprawdę jest absolutnie tematem no niezwiązanym z, z, z rzeczywistością. My jesteśmy w stanie w ogóle przewidzieć to, co wydarzy się za dziesięć lat, a co mówić za szesnaście, dwadzieścia lat, to jest coś, co jest absolutnie nie, nieprzewidywalne. Ja tylko przypomnę, że w, kiedy planowano metro warszawskie podczas okresu międzywojennego, to było lata trzydzieste dwudziestego wieku, to planowano otwarcie pierwszej linii metra w Warszawie na pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. A więc zdaje się, że pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dwudziestego wieku nie doszło do otwarcia metra, ani jego pierwszej linii, ani żadnej linii, a wydarzyło się coś innego, czyli Powstanie Warszawskie. Tak więc no tutaj e, organizowanie olimpiady e, za szesnaście dwadzieścia lat, jakby planowanie tego jest tak samo dla mnie wiarygodne, jak e, plany budowy e, polskiego metra, warszawskiego metra w okresie międzywojennym. Tak więc to jest no, jakby temat, który jest tematem absolutnie wzięty z kosmosu i tematem na sezon ogórkowy. No ale to temat pod, pod publiczkę, tak? Tak samo jak temat C P K. No bo faktem jest, że rząd Donalda Tuska działa, można powiedzieć, na podstawie sondaży. Robi się sondaż, jak z tego sondażu wynika, że ludzie chcą, no to trzeba im to dać, a więc najpierw koalicja rządząca, być może z wyjątkiem części lewicy, była przeciwna C P K, no potem się okazało jednak, że sondaże pokazują, że jednak Polacy chcą C P K, a więc skoro ludzie chcą, to trzeba budować, albo dawać wrażenie, że się buduje. No i to właśnie jest kłopot polskich polityków, że oni opowiadają bajki, a nie budują strategii na, mm, na przyszłość. I Polska nie ma strategii tak naprawdę rozwoju żadnej. I to nie jest jakby cechą tego rządu czy poprzedniego, tylko fakt, faktem jest, że od kiedy w Polsce padła komuna, rozpoczęła się trzecia R P, to były dwa cele i słuszne zresztą, wejście do NATO i do Unii Europejskiej, czyli po prostu wejście do świata zachodniego, to zostało zrealizowane. Natomiast od kiedy Polska weszła do Unii Europejskiej, to nie ma żadnego tak naprawdę innego celu, czy nie ma żadnej strategii rozwoju. No i dzisiaj to się daje w Polsce we znaki, tak? Ponieważ my jesteśmy troszkę w tym samym miejscu, gdzie byliśmy dwadzieścia lat temu, czyli jesteśmy montownią Europy i to się właściwie nie zmienia, więc nie ma strategii, tym bardziej Skoro nie ma strategii rozwoju, no to jak budować jaką strategię na organizację olimpiady? No jest to trochę niepoważne moim zdaniem, taki temat kompletnie zastępczy. No ale okej. E, przypomnę jednak, że dziesięć lat temu e, był taki pomysł, tak, żeby organizować olimpiadę e, w Krakowie, tak? No i później ten pomysł się jakoś tam rozwijał, miał przeciwników, zwolenników, aż w końcu Kraków zorganizował referendum w tej sprawie. No i ludzie wypowiedzieli się przeciwko, tak, temu pomysłowi, a więc no nie było, nie było olimpiady w, zimowej w Krakowie. Po prostu mieszkańcy tego nie chcieli, tak? No i taka refleksja, no jeśli ktoś chce robić olimpiadę w Warszawie, no to być może niech zapyta warszawiaków o to, czy oni sobie tę olimpiadę życzą, tak? No bo to jednak ma wpływ i będzie miał wpływ na ich życie. Paryż o tym wie najlepiej. Ceny, które właściwie zostały wywindowane w Paryżu, te ceny już nie spadną po olimpiadzie do poziomu sprzed olimpiady. Tak więc to trzeba mieć tego świadomość, że takie wydarzenia one windują ceny w górę i to bardzo poważnie. Duże utrudnienia tak naprawdę w życiu codziennym i to jeszcze długo przed olimpiadą, no to są tak naprawdę utrudnienia dla mieszkańców miast, gdzie są te olimpiady organizowane, a więc warto zapytać zainteresowanych, czy oni w ogóle sobie tego życzą, tak? Czy zamiast, zamiast olimpiady, która ma kosztować około dziesięć miliardów euro mniej więcej, tak się to szacuje, nie woleliby na przykład kolejnej linii metra w Warszawie, czy rozwój infrastruktury, czy na przykład więcej żłobków. No to jest dobre pytanie, które warto postawić. Przy czym też musimy pamiętać, że na tym etapie trudno szacować koszta takiej olimpiady, no bo to jest tak, że to będzie za szesnaście dwadzieścia lat, tak o tym mówi rząd. A więc dzisiaj się mówi o dziesięciu miliardach euro, tak, że tyle ma to kosztować, ale na jakiej podstawie? Na podstawie tego, co wydarzyło się w Paryżu, tak, we Francji. A więc no faktycznie według wstępnych, podkreślam wstępnych szacunków, ocenia się, że olimpiada w Paryżu kosztowała Francję od dziewięciu do około dwunastu miliardów euro, przy czym to są daleko idące niekońcowe, niekońcowe liczby, tak, bo do tego jeszcze dojdą odszkodowania, które Francja zapłaci tym wszystkim, którzy musieli pozamykać swoje biznesy przez olimpiadę, no i właściwie różne koszta, które przyjdą jeszcze za, za jakiś czas, tak więc finał tych kosztów według ekspertów zamknie się w, w liczbie około piętnastu do szesnastu miliardów euro. Przy czym to i tak nie jest tak dużo jak na takie wydarzenie, bo no, okazuje się, że najdroższą olimpiadą była olimpiada w Pekinie, tak? Z roku dwa tysiące ósmego kosztowała pięćdziesiąt miliardów dolarów. Olimpiada w Paryżu jest na razie oceniana jako jedna z najtańszych olimpiad w, zorganizowanych w ogóle. Natomiast no, tutaj zyski z tych olimpiad nie są jakieś wielkie. Można powiedzieć, że tych zysków właściwie nie ma w ogóle, bo to nie wpływa jakoś znacząco na P K B kraju. Jak również to też nie jest tak, że ludzie, mieszkańcy tam, gdzie są olimpiady, jakoś się na tym bogacą, bo się nie bogacą. Zresztą w Polsce o tym przekonano się podczas Euro dwa tysiące dwunastego, tak okazało się, że w sumie to nikt z tego tak za dużo nie miał. Tak więc To też nie jest tak, że to wpływa jakoś ekonomicznie na kraj, bo to nie wpływa. Jedyny właściwie, kto zarabia na tym, to jest M K O L, tak? Bo tutaj wiadomo, że M K O L zarabia no, miliardy na, na organizację takich wydarzeń, jak właśnie w Olimpiada. To są potężne pieniądze i tylko M K O L na tym zarabia, nikt inny, tak? M K O L, działacze. Natomiast no, społeczeństwa raczej nie widzą tych zysków, a więc na czym polega zysk? No, bardziej jest to taki zysk wizerunkowy, tak? Że jakby w, mamy poczucie jakiejś takiej wielkości, świetności, że u nas odbyła się olimpiada, jesteśmy częścią tego lepszego świata, którego stać na to, żeby robić olimpiady i różne wydarzenia o charakterze masowym. Natomiast no, tutaj to się jakby to nie odzwierciedla realnych korzyści, tak? I widzimy, że na zachodzie na przykład Barcelona, tak, się sprzeciwia już no, nie tylko wydarzeniom o charakterze masowym, ale również turystyce. I mamy coraz większy sprzeciw mieszkańców poszczególnych metropolii europejskich właśnie wobec wydarzeń o charakterze masowym i nawet turystyki. Tak więc no tutaj to mm, trzeba również brać pod uwagę, że jakby tutaj chodzi bardziej o prestiż. No, Francja zrobiła olimpiadę po to, ażeby pokazać się jako wielkie mocarstwo, a więc Emmanuel Macron, który czuje się imperatorem Francji, Emmanuel pierwszy, zrobił olimpiadę imperatorską dla imperatora i jego imperium. Tak? Imperium się miało pokazać w świecie. Jak wyszło, tak wyszło, to już sobie każdy oceni, natomiast tutaj chodziło o to, żeby pokazać francuską technologię, tak, to, że Francja potrafi być takim właśnie wektorem nowoczesności, że jakby Emmanuel Macron jest imperatorem imperium, które wprowadza Europę w nowoczesność, jakby erę, erę przyszłości. Tak? No i taki miał być zysk tej olimpiady. Okaże się właściwie za dopiero za kilka miesięcy, być może kilka lat, kiedy do, do tego usiądą eksperci i ocenią tak na spokojnie, czy miało to sens, tak, i na ile Francja zyskała, a straciła. Natomiast no, faktem jest, że nie trzeba oczekiwać jakichś tutaj gigantycznych zysków, tak, z takich wydarzeń, a więc no, ja uważam, że ta olimpiada jakby i organizacja to jest taki totalny temat pod publiczkę, tak, że to jest temat, który właśnie jest wzięty z kosmosu, yy, założenia yy, właściwie są nie do oszacowania, dlatego że nie możemy dzisiaj obliczyć kosztów czegoś, co może się wydarzyć za szesnaście dwadzieścia lat, to jest jakby nierealne, tak. Natomiast no, to jest tak, że w, dzisiaj Polska ma chyba trochę do zrobienia, jakby pod względem swojego rozwoju i ma w co inwestować. A więc to skoro mówimy o olimpiadzie, która ma kosztować dziesięć miliardów euro, tak, przypuśćmy, że tyle ona by kosztowała, to jest czterdzieści pięć miliardów złotych, a więc no ja tutaj chciałem Państwa poinformować, że tyle by kosztowało zbudowanie takiej realnej sieci biogazowni, bioelektrowni w Polsce w, w trybie rozproszonym, czyli właściwie dotacje dla rolników, którzy budowaliby te biogazownie, by je tworzyli. Tak? Zbudowanie biogazowni, małych biogazowni w Polsce na szeroką skalę to jest zapewnienie niezależności Polsce w, w, w dostawach prądu na około dwadzieścia pięć procent polskiego zapotrzebowania. I to kosztuje dzisiaj w ramach dotacji około pięćdziesiąt miliardów złotych. Tak? Tak więc ja osobiście wolałbym mieć biogazownię, bioelektrownię w Polsce niż olimpiadę w Warszawie czy, czy gdziekolwiek indziej. Tak? Polska dzisiaj potrzebuje rozwoju w swojej energetyce, a więc musimy inwestować w wiatraki, w technologię offshore, tak, czyli wiatraki na morzu. Oczywiście musi się przez Polskę przetoczyć debata dotycząca elektrowni atomowych. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem elektrowni atomowych, bo uważam, że to jest duże zagrożenie, ale okej. Jest to najszybszy, naj-, najskuteczniejszy sposób na pozyskiwanie prądu. W każdym razie Polska potrzebuje dzisiaj y, realnej strategii na swój rozwój energetyczny y, i, i to jest dzisiaj Polsce potrzebne. Więc ja zamiast y, wysłuchiwania bajek rządowych tego czy innego rządu, chciałbym, żeby y, rząd Donalda Tuska po prostu przestał blokować budowę biogazowni w Polsce, żeby rząd Donalda Tuska przedstawił nam realną strategię, taką prawdziwą rozwoju w energetyki w Polsce, tak żeby się Polska mogła na tyle, ile się da, uniezależnić od, od sąsiadów i właściwie od, od każdego, gdzie to jest tylko możliwe. Chciałbym dowiedzieć się, o jakiej strategii polskiego rządu na rozwój polskiej gospodarki, bo Polska tej strategii nie ma i właściwie to jest tak, że co przychodzi jakiś rząd, to Polska zaczyna, zaczyna od nowa, tak? Chciałbym również usłyszeć, jak polski rząd zamierza zreformować polskie państwo, tak żeby to państwo stało się odrobinę skuteczniejsze. Jak również warto mieć na uwadze, że skoro my podejmujemy jak na polską skalę ogromny, przeogromny wysiłek pod względem zbrojeniowym, no to trzeba to sfinansować, tak? A więc dziesięć miliardów euro to jest pięćdziesiąt około miliardów złotych, troszkę mniej, i to jest tyle, ile będzie nas kosztowała nasza polityka bezpieczeństwa rocznie, jeśli zostaną utrzymane te założenia rządowe, które nam przedstawił minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz, zresztą które przedstawiał wcześniej Mariusz Błaszczak, tak, minister poprzedniego rządu. Musimy też mieć świadomość tego, że jeśli faktycznie Polska będzie wydawała pięćdziesiąt miliardów euro rocznie na swoje bezpieczeństwo, to jest tylko, to jest tylko dokładnie tyle, ile Francja planuje wydać za kilka lat na swoje bezpieczeństwo. Tylko że jaki jest P K B Francji, jaki jest P K B Polski. To jest, to jest to ogromny wysiłek. Polska tego potrzebuje, ja się zgadzam. Natomiast to jest to ogromny wysiłek i ja zastanawiam się, jak Polska chce wydać pięćdziesiąt miliardów euro rocznie na swoje bezpieczeństwo, jednocześnie organizować olimpiadę. Tak? Znaczy to zdaje się być troszkę moim zdaniem niewykonalne, ale ja się być może nie znam. Tak więc zamiast opowiadać różnych bajek w sezonie ogórkowym o olimpiadach, o igrzyskach i tak dalej, o mocarstwie, o potędze, to niech może rząd Tuska zajmie się sprowadzeniem e, jakichś rekompensat z Zachodu e, za to, ile Polska włożyła tak naprawdę w wsparcie Ukrainy. Ukrainy. Niech rząd w końcu załatwi jakieś wsparcie finansowe dla budowy tarczy Wschód, bo to jest tak naprawdę tarcza, która ma bronić również Unii Europejskiej, granicy europejskiej, całej Unii i wschodniej flanki NATO, a więc nam po prostu dotacje zachodnie się należą i one powinny przyjść jak najszybciej, a więc niech rząd po prostu pojedzie do Brukseli i to załatwi, tak w końcu, a nie niech o tym nie gada, tylko po prostu niech to załatwi. Niech rząd sprawi, że P K, że K P O będzie wydawane troszkę, można powiedzieć, bardziej racjonalnie, bo no skoro Okazuje się, że w ramach K P O są pieniądze na, na fotowoltaikę, która właściwie opiera się na chińskich panelach. Są pieniądze na niemieckie wiatraki, a nie ma pieniądze na, polskie, na pieniędzy na polskie biogazownie. No to ja mówię, że jakiś, jest jakiś problem, tak? Tak więc niech Polska zadba o swoją energetykę, przede wszystkim niech rząd zadba o to, ażeby lobbyiści nie rządzili na polskim rynku energetycznym, lobbyiści z zagranicy, również powiązani z Rosją, myślę na przykład o Totalu, o innych koncernach francuskich, niemieckich, które dzisiaj de facto wykupiły te biogazownie, które w Polsce były. To też ciekawa sprawa, tak, że Obajtka jako prezesa Orlenu było stać na kupowanie kiosków ruchu, chciał również, zdaje się, kupić Żabkę, tak, chciał właściwie kupować sieci dystrybucyjne, kupił media, lokalne media, nie było go stać na to, żeby wykupić największe polskie biogazownie. I teraz jest tak, że quasi monopolistą na rynku biogazowni w Polsce jest Total, tak, koncern francuski, który de facto robi wszystko, żeby nie rozwijać małych biogazowni. A więc no to też jest ciekawe, że, że Orlen, który miał być takim polskim czempionem, de facto zrobił wiele, żeby to zachodni biznes rządził na polskim rynku energetycznym. No pytanie, co zrobił, co robi obecny rząd, żeby to zmienić, zdaje się, że właściwie nic nie robi, tak? A więc niech się polski rząd raczej zajmie tym, żeby po prostu to Polska decydowała o tym, co dzieje się na naszym rynku energetycznym, tak? To już będzie naprawdę duży krok w dobrą stronę. Niech y, polski rząd inwestuje, ale w polski biznes, niech inwestuje w rozwój polskiej gospodarki, niech buduje strategię rozwoju. Y, musi w końcu powstać coś takiego jak strategia rozwoju Polski, tak jakiś dokument, który y, określi, gdzie my chcemy dojść, tak, czego my chcemy. Czy chcemy być do końca świata dzień dłużej taką montownią Europy, czy to ma być tak, że Polak ma być do końca życia tak naprawdę murzynem tej Europy y, i, i przepraszam, ale mówiąc wprost, tak po prostu robolem Europy, czy w końcu ma być tak, że Polak stanie się obywatelem Europy pierwszej kategorii i że Polska będzie realizowała konkretne projekty z partnerami, ale również niezależnie, powodując, że faktycznie Polska będzie grała tak naprawdę w pierwszej lidze, a nie gdzieś tam w czwartej, piątej lidze, tak? I tego potrzebujemy. Jak również potrzebujemy konkretnych, konkretnych reform polskiego państwa, prokuratury, wymiaru sprawiedliwości. Niech tym wszystkim zajmie się rząd, tak? Niech rząd zajmie się podejmowaniem jakichś w końcu decyzji, bo na razie to jest tak, że rząd jest podzielony, jeśli chodzi o wszystko, a więc niech w końcu rząd przedstawi konkretne projekty i niech tym zajmie się rząd, zamiast opowiadać jakieś bajki o olimpiadach, o igrzyskach i o ufolutkach, bo no, tak, tak to troszkę brzmi. A więc mm, prawda jest taka, że mm, olimpiada w Polsce to dumnie brzmi, tak? To jest, to jest fajne hasło, super, tak, olimpiada w Polsce, jak najbardziej fajnie. Tylko że po pierwsze, no, przykłady z zachodu pokazują, że te olimpiady nie przynoszą tak naprawdę żadnych zysków, robią więcej problemów niż przynoszą zysków. Po drugie, to jest tylko takie działanie wizerunkowe, które ma owszem sprawić, że, że my się pokażemy w świecie, ale to jest takie zastaw się, a postaw się i myślę, że Polska ma na razie troszkę inne priorytety, jak zastawianie się i pokazywanie się.
No po trzecie, to jest perspektywa tak odległa, że właściwie nie ma o czym rozmawiać. Znaczy naprawdę mówić o tym, co będzie za dwadzieścia lat, jest po prostu nie, nie, niepoważne. No po czwarte, warto by jednak było, żeby takie projekty były realizowane w sposób rozsądny, bo jak na przykład y, patrzę na to, jak realizowano rozwój infrastrukturalny podczas polskiego euro, no to, no to po prostu y, żal głowę ściska, tak? Y, naprawdę, no to mam poczucie jakby wąskiego kapelusza, kiedy, kiedy o tym myślę. No bo to jest tak, że Polska zbudowała sobie w najdroższy na, na, na świecie stadion, myślę o Stadionie Narodowym w Warszawie, ale z kolei wielofunkcyjny, tak, ponieważ stadion może też być basenem. Niekoniecznie na zawołanie, ale może być basenem, co pokazały wydarzenia z października roku dwa tysiące dwunastego, kiedy miał być mecz Polska, Wielka, Polska-Anglia, tak? Do meczu nie doszło, no bo jakby stadion w basen się przemienił, tak? Polska również zbudowała jedne z najdroższych autostrad w, w Europie, chociaż nie za bardzo wiadomo dlaczego, no bo autostrady w Polsce okazały się droższe niż w Szwajcarii, tak? E, także no, to są rzeczy, które się działy. Już nawet nie mówiąc o tym, jak rząd doprowadził, rząd Tuska doprowadził do, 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 do bankructwa e, średnie polskie firmy i małych przedsiębiorców, którzy brali udział w, w budowie tych wszystkich e, projektów infrastrukturalnych. Tak więc no, to wszystko się działo, tak? I pytanie, czy wyciągnięto jakieś wnioski z tego, co się działo wtedy, żeby tych błędów nie powtarzać. No też chciałem przypomnieć, że kiedy jak startowaliśmy z organizacją Euro dwa tysiące dwunastego, to wówczas mieliśmy na to pięć lat. Tak to było tak, że decyzja zapadła w, kwiet-, w kwietniu dwa siedem, Euro odbyło się w czerwcu dwa dwanaście, czyli to było pięć lat, to była jasna perspektywa. A dzisiaj jak ktoś nam powie, że ma być olimpiada w Polsce za dwadzieścia lat, no to sorry, ale to jest po prostu trochę nie, niepoważne, jakby, no to jest taka perspektywa, która jest gdzieś tam oddalona. No i oczywiście mówi się, że niekoniecznie Warszawa, że można było to robić w całej Polsce, no, no fajnie, tak, tylko że po raz kolejny, na jakich podstawach, jakie projekty, kto za to ma zapłacić, jacy inwestorzy, jak to ma dokładnie wyglądać. Tak więc no, uważam, że naprawdę to jest temat, który, no, który żyje po prostu, bo jest sezon ogórkowy, tak? I taki apel do polityków, do rządu, do koalicji piętnastego października, ale również do opozycji. Szanowni politycy, zajmijcie się w końcu w poważnym y, rządzeniem, tak? Zajmijcie się w, w końcu poważnymi sprawami, przestańcie opowiadać bajki, bo bajki opowiadał PiS, tak o swoich trzech milionach aut elektrycznych, bajki opowiada dzisiaj rząd koalicji piętnastego października o swojej olimpiadzie, tak, Igrzyskach Olimpijskich, no bo to ładnie brzmi, tak. To ja bym chciał dowiedzieć się w końcu, co z C P K. Osobiście jestem przeciwny temu projektowi, uważam, że to jest kolejna megalomania, która nie ma sensu, przynajmniej na tym etapie. Chciałbym dowiedzieć się o czymś, o czym się w ogóle zapomniało, czyli co będzie z Polską Izerą. To w ogóle jest niezły przekręt, ten projekt Izera, dlatego że to de facto jest wpuszczanie tylnymi drzwiami chińskiego biznesu do Europy, bo tu głównie chodzi Chińczykom o to, żeby pod polskim logiem, czyli logiem unijnym, wprowadzać swoje produkty na rynki europejskie, że nikt tego nie widzi, jakoś trochę tego nie rozumiem, ale a więc co z tą mizerą, tak, co, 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 co robimy z tą mizerą, co z polską energetyką, co z elektrowniami atomowymi, ponieważ no, zdaje się, że projekty troszkę zostały zatrzymane, miały być trzy elektrownie, została jedna. No i wreszcie, gdzie pieniądze na obronność, tak? No bo, no bo ja tych pieniędzy nie widzę, widzę projekty, widzę zapowiedzi, natomiast nie widzę, żeby rząd sprowadził te pieniądze za granicę, a się po prostu te pieniądze po prostu należą, tak? A więc gdzie te pieniądze? Warto by w końcu się o tym dowiedzieć. No i co z reformą państwa? Hmm. Tak rozumiem, że mamy sto pierwszy konkret, konkret Tuska, tak? W cudzysłowie konkret, czyli Olimpiada w Polsce w roku dwa czterdzieści dwa czterdzieści cztery. Natomiast ja bym chciał, żeby ten rząd zajął się naprawdę konkretami. Tych konkretów w Polsce nie brakuje, nie brakuje w Polsce wyzwań yy, i może po prostu warto by było traktować ludzi troszkę poważnie, tak? I yy, nie prowadzić polityki na, na podstawie sondaży, tylko na podstawie zdrowego rozsądku, yy, bo tu nie chodzi o to, czy Polska jest krajem bidnym, taki dziadowskim, jak to mówi Radosław Fogiel, że za Balcerowicza Polski nie było na nic stać, bo pieniędzy nie ma, nie było i nie będzie. Nie, to po prostu chodzi o to, żeby te pieniądze wydawać w sposób racjonalny. W Polsce są pieniądze. Chodzi o to, żeby wydawać je w sposób racjonalny, natomiast w Polsce się podejmuje decyzje polityczne, nieracjonalne i to jest kłopot. Nie ma właściwie strategii na nic. A więc zanim e, zrobimy tak naprawdę olimpiadę e, w Polsce, to może niech najpierw się e, państwo zajmie naprawą polskiego sportu, bo zdaje się, że to nie wygląda e, najlepiej. I to jednak jest nie do przyjęcia, że Polska, czyli no, można powiedzieć kraj średniej wielkości europejski, nie ma drużyny w piłce nożnej, która odnosiłaby jakiekolwiek sukcesy. Ja już nawet nie oczekuję, żeby, żeby biało-czerwoni odnosili jakieś sukcesy na, na skalę mistrzostw, tak, żeby byli mistrzami świata czy Europy, ale po prostu przynajmniej, żeby wychodzili z grupy, tak żeby nie było obciachu, żeby nie było tak, jak jest teraz, tak, że co cztery lata śpiewamy, że cztery lata Polska będzie mistrzem świata i mamy ciągle trzy mecze, tak? To jest mecz otwarcia, mecz o wszystko i potem mecz o honor. Po prostu to jest obciach, tak, że Polska, duży kraj, nie może się dorobić normalnej drużyny w piłce nożnej. A więc mamy w Polsce sportowców, którzy odnoszą sukcesy. Ostatnim sukcesem jest przecież sukces Katarzyny Niewiadomej, tak? Czyli no tutaj mówi się o niej królowa, królowa Tour de France, tak? Więc wielki sukces, Iga Świątek, inni sportowcy. To są sukcesy indywidualne, natomiast no widzimy, że ten sport kolektywny w Polsce nie ma się najlepiej. No i to się bierze skądś, tak? To nie chodzi o pieniądze, bo te pieniądze są. No to nie chcę się wymądrzać, bo nie jestem ekspertem od sportu. Natomiast skoro inne państwa dały radę, to dlaczego Polska by nie dała rady? Widzimy od trzydziestu lat, że ten sport się w Polsce nie rozwija, że inwestuje się coraz więcej kasy, właściwie jest coraz gorzej. No i pytanie dlaczego, tak? No więc warto, zanim zrobimy olimpiadę, żeby naprawić polski sport, żeby po prostu na tej olimpiadzie po prostu samemu nie wypaść blado. A więc, no skoro byłem zapytany o to przez wielu słuchaczy, co myślę o tej olimpiadzie w Polsce, no myślę, że to jest temat po prostu wzięty z kosmosu, temat na sezon ogórkowy.
Jakby to jest za dwadzieścia lat, za dwadzieścia lat nie wiadomo właściwie co będzie i trudno to w ogóle przewidzieć, tym bardziej trudno szacować w ogóle koszty takiego projektu. A Polsce nie brakuje wyzwań, tak, do sprostania. A więc szanowny rządzie, szanowni politycy, zajmijcie się w końcu e, jakąś konkretną pracą, jakimiś konkretnymi projektami, których w Polsce e, brakuje, tak, bo brakuje strategii, brakuje skutecznego rządzenia, natomiast jest za dużo gadania, tak. No i niestety Mateusz Morawiecki był premierem od gadania, obiecywał e, trzy miliony samochodów elektrycznych, okazało się, że nawet nie jest w stanie zbudować pomniku upamiętniającego Bitwę Warszawską. No Donald Tusk również jest premierem od gadania, bo Donald Tusk dużo gada, a więc właściwie konkrety Donalda Tuska są tylko w jego wypowiedziach i faktycznie, faktycznie jednym z jego konkretów jest to, że Donald Tusk dużo mówi, tak, ale mało robi. A więc niech się Donald Tusk weźmie za pracę, jak, jak, jakiś konkret w końcu. Niech realizuje te wszystkie projekty, które są dzisiaj dla Polski najważniejsze. To jest energetyka, to jest bezpieczeństwo, to jest strategia gospodarcza. To są wyzwania na dzisiaj, tak, na kolejne lata. A takie bajeczki dotyczące imperialnych olimpiad i tak dalej, to niech sobie już zostawi dla, dla swoich, dla swoich wnuków. Po prostu nie potrzebują bajek, tylko po prostu zwyczajnie potrzebują konkrety, których nie było, nie ma i wszystko to wskazuje, że w bliższym czasie nie będzie. A Polska potrzebuje konkretów tu i teraz, a nie opowieści o olimpiadach i ufolutkach, tak? Bo tak należy te wypowiedzi traktować. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Tych, którzy uznają, że jest ono cokolwiek warte, zachęcam do polubienia go. Jak również tych, którzy uznają, że moja działalność w sieci jest cokolwiek warta, zachęcam do śledzenia moich profili na Facebooku, na Instagramie, na platformie X, na Mastodonie i na YouTubie. Dziękuję Państwu za wszystkie wiadomości, które do Państwa, Państwo wysłaliście do mnie. Dziękuję i proszę o więcej. Gwarantuję odpowiedź na każdą z nich. Dziękuję za pytania, na które staram się odpowiadać na bieżąco. Ci, którzy wysyłają do mnie, to im po prostu odpisuję. Wysyłam odpowiedzi w drodze drogą elektroniczną. To są maile, to są również portale społecznościowe, tam gdzie dostaję od Państwa wiadomości. Dziękuję Państwu za poświęcony czas i za uwagę. Do usłyszenia. Do zobaczenia.